Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zapraszam do kolejnego odcinka, w którym to pożonglujemy sobie adaptacjami i innymi tego typu rzeczami. Yy, mianowicie, czy można miksować różne kierunki adaptacji na jednym treningu? A jeżeli można, to jak? A jeżeli nie można, to dlaczego? E, więc zacznijmy od tego, że w sytuacji, w której programujemy blokowo, tak, czyli to, ten taki fundamentalny, najprostszy model blok, blokowy, który stosuje się bardzo rzadko w dzisiejszych czasach, z tego co ja się orientuję, to sprawdza się u osób, które mają, które startują w sportach typowo siłowych, tak, czyli mamy dwubój, trójbój, ewentualnie kulturystyka, tak, tam to się bardzo dobrze sprawdzi, tak, mamy blok objętości i tam się skupiamy tylko na objętości, tam na powiedzmy adaptacjach ekscentrycznych. E, oczywiście w innych sportach też to się sprawdza, jednakowoż e, jest to w nieco, w nieco inny sposób, bo stosuję blok ekscentryczny, który trwa na przykład trzy tygodnie, cztery tygodnie i on nie jest ograniczony do budowania jednej wartości, tak, bo wykorzystując ekscentrykę samą jako taką wydłużoną, możemy budować i tak siłę, jak i hipertrofię. E, więc jeżeli skupiamy się na przykład na e, jakichś pojedynczych adaptacjach, to nazwiemy to blokiem, e, no treningiem, periodyzacją blokową, jednak e, wprowadzanie innych adaptacji w trakcie będzie już wiązało się z tym, że to nie będziemy mogli tego do końca nazwać periodyzacją blokową, e, co się dużo częściej zdarza w kontekście sportów e, wszelakich różnych, e, z, zwłaszcza jeżeli mówimy o sportach e, walki, czy, czy w sportach, w których mamy różne adaptacje, które są potrzebne, w sportach, gdzie się startuje częściej, ewentualnie w służbach, gdzie po prostu potrzebujemy wszystkich parametrów jednocześnie na wysokim, przyzwoitym poziomie, a nie w, akurat jesteśmy w bloku hipertrofii, no to jesteśmy dość wolni, no bo koniec końców, jeżeli będziemy długo w takim bloku, no to nasze możliwości będą spadać w, na innym, w innym spektrum. I teraz tak, mm, rodzi się pewien problem, no bo chcielibyśmy zrobić izometrię dla nóg, ekscentrykę dla góry ciała i trochę może balistyki i trochę czegoś. I jak to podzielić? Jak to zrobić? Czy, to, czy, czy jeżeli robimy izometrię, to musimy zrobić jeden trening tylko izometryczny, ewentualnie trochę izometrii, a potem już tylko te adaptacje, które są związane z tymi adaptacjami izometrii, którą robimy? Czy możemy jakoś pomiksować? Otóż na jednym adaptacje zachodzą lokalnie, tak? Czyli jeżeli będę robił trening hipertroficzny dla mięśnia czworogłowego, to od tego urośnie mi mięsień czworogłowy. Nie urosną mi od tego barki. Korzyści systemowe, czy też obciążenie systemowe jak najbardziej zajdzie. Więc jeżeli mówimy o zmęczeniu systemowym, tak, całego naszego ciała, to ono będzie zachodzić nie tylko lokalnie w mięśniach, czy też w strukturach, nad którymi pracujemy, ale też całościowo, w całym ciele. Więc jeżeli chcemy kierun- robić adaptacje różnego typu, czyli nie wiem, mamy kogoś po kontuzji i czy z jakiegoś powodu może robić tylko izometrię do, dla dołu ciała. Tak, i to tak, tylko yielding na przykład, tylko utrzymującą. Więc czy w tej sytuacji musi, możemy robić tylko i wyłącznie izometrię na górę ciała? Absolutnie nie. Możemy robić abs- wszystkie inne adaptacje i dzięki temu możemy budować naprawdę sensowne treningi, w których na przykład będziemy łączyć e, parametry, które potrzebujemy dla dołu ciała, z parametrami, które potrzebujemy dla góry ciała. Jeżeli zrozumiemy to, to możemy pójść jeszcze głębiej. Możemy pracować nad wytrzymałością e, ramion i no oczywiście na jednej jednostce, ale możemy pracować nad wytrzymałością ramion i siłą wzorca pull, tak? E, I nie będzie to sobie przeszkadzało, jeżeli to sensownie zaprogramujemy, bo wiadomo, jeżeli zrobimy wytrzymałość ramion na tym samym treningu jeszcze przed siłą pull, no to może to się trochę spsuć, po prostu zwykłe zmęczenie wewnątrz treningu będzie tak duże, że ta, ten trening siłowy nie będzie mieć za dużo sensu. Ale jeżeli zaprogramujemy to sensownie, to to będzie mieć ręce i nogi. I nie wiem, czy y, obserwujecie czasem jakichś różnych ludzi na, w ich treningach, ale na przykład w procesie rehabilitacji możemy zwrócić uwagę, że na przykład ludzie, którzy mają, nie wiem, są po operacji A C L A, e, czy jak, czegokolwiek na, dotyczącego dołu ciała, ich trening może składać się z absolutnie ze wszystkich rzeczy na górę ciała, czyli prowadzimy inne adaptacje, powiedzmy, niech to będą hipertroficzne, czy też siłowe, na górę ciała, czyli robią po prostu trening góry ciała normalny, pełny, a dół ciała jest ukierunkowany na rehabilitację i re-, dół ciała rehabilitują, więc wykonują inne ćwiczenia niż na górę ciała, mniej klasyczne, mniej standardowe, a na górę ciała robią normalną klasyczkę. Czy to w czymś przeszkadza? Absolutnie nie. Więc dlaczego mielibyśmy się ograniczać w wypadku zwykłego, normalnego treningu? Jedyny, jedyny czynnik, jaki jest istotny przy układaniu takiego planu, to żeby to ułożyć sensownie, żeby nie robić sobie pod górę w trakcie treningu. To po pierwsze. Po drugie, super istotnym czynnikiem jest zmęczenie. Więc musimy zacząć od minimalnego bodźca. Sprawdzamy po prostu w badaniach, jak dużo serii, jak dużo powtórzeń, jak często bodziec w tygodniu ma być przedstawiany, jaki czas pod napięciem, jaka ilość powtórzeń, jaki R I R i tak dalej. Wszystkie te rzeczy bierzemy z minimalnego spektrum dla wszystkich adaptacji, czy też ćwiczeń, czy czegokolwiek, co chcemy osiągnąć. I zaczynamy od tego punktu i staramy się nie łączyć tych najcięższych rzeczy na jednym treningu, bo sobie po prostu spuścimy ciężki wpierdol, a trening ma wspierać nas, tak? Nie, nie mówimy o budowaniu masy mięśniowej, bo to jest prosta rzecz i ka-, jakby każdy jest to w stanie ogarnąć. Mówimy o bardziej złożonych treningach, więc Rozbijamy te ciężkie rzeczy na osobne jednostki i potem możemy dokładać oczywiście akcesoria do wszystkiego, ale musimy kontrolować ten poziom zmęczenia. Jeżeli osiągamy adaptację na minimalnej ilości serii, na minimalnej ilości powtórzeń, na minimalnej ilości bodźca, czy też czasu pod napięciem, czy też czasu pracy, to po co zwiększać? Jeżeli adaptacje się zatrzymają, wtedy zwiększamy czy czas, czy intensywność, czy objętość, czy cokolwiek innego. Wtedy dokładamy dodatkowy bodziec, tak? Zwiększamy siłę bodźca przez zwiększenie intensywności bądź objętości, a nie dla zwiększenia, bo co tydzień trzeba. Nie, nie trzeba. I teraz, jeżeli, co się dzieje z tempem adaptacji, jeżeli robimy różne formy adaptacji? Jeżeli trenujemy tu izometrię, tutaj wydłużoną ekscentrykę, albo tu izometrię, tu balistykę, tu hipertrofię, a tam skoczność. No nic. Adaptacje zachodzą lokalnie, więc nie będzie dochodzić do jakichś, jakiegoś wyhamowania. Z tym, że znowu musimy pilnować tego, żeby nie zakumulować tak dużo zmęczenia, że po prostu nie dojdzie do żadnych adaptacji. Więc musimy po prostu pilnować tylko i wyłącznie tego wspomnianego na samym początku zmęczenia. E, teraz pojawia się pytanie o interferencję, bo to częsty temat, że dochodzi do interferencji. W badaniach zwykle połączy się trening, e, jeżeli mówi się o interferencji, rozważa się e, cardio i trening siłowy, czy też mocy. I jedyne interferencje, jakie widzimy, że zachodzą, to są w sytuacji, w której tego samego dnia rano robimy trening cardio, a wieczorem robimy trening siły czy mocy. I w części badań nie ma w ogóle żadnego spadku. W konsek- w perspektywie czasu e, poprawiają się wyniki siłowe, a w sytuacji jednego dnia jest ograniczenie w kontekście rzeczywiście performance'u siłowego czy mocy, z tym, że dotyczy to wytrzymałości siłowej, a nie rep maxa, czyli rep max nie spada, ale spada za to wytrzymałość siłowa, co jest dość oczywiste, jeżeli robimy rano bieganie czy też rower, a wieczorem robimy przysiad, bo do tego dotyczyły te badania, no to wydaje się być oczywiste, że po prostu rano wykonaliśmy bardzo dużo pracy, więc nasza umiejętność utrzymania tak, w dłuższym, w dłuższej perspektywie skurczów mięśniowych i jakości pracy może być upośledzona ze względu na to, że zużyliśmy możliwość dłuższej pracy, tak, tak to nazwijmy, rano, ale z kolei siła skurczów i jakość skurczów w krótkim perspektywie nie spada, tak? Czyli to może być, możemy to korelować z po prostu wytrzymałością i działaniem naszych enzymów przy wysiłkach krótkich i dłuższych, tak? Bo zwyczajnie w świecie nie, ciało nie jest w stanie produkować nam A T P w dłuższej perspektywie czasu, nie? Jeżeli mówimy o wysiłkach maksymalnych, no to mamy te kilka, kilka sekundowe wysiłki, ale dłużej, kiedy trzeba resyntetyzować A T P, no to prawdopodobnie nasze ciało już nie daje rady, plus e, no mamy porozwalane e, wszystkie struktury wewnątrz, tak? Mamy zmęczone Niezregenerowany do końca. Więc jeżeli byśmy dali sobie czas, to ta, to te, ta interferencja zanika. Dlatego nie ma co się tym przejmować. Wystarczy po prostu nie programować tak, żeby akumulować zmęczenie na jednej jednostce, żeby potem próbować zrobić jakościową pracę w wysokiej intensywności na drugiej jednostce, czy też na tej samej. Z tego też powodu, kiedy programujemy plan treningowy, układam plan treningowy i robimy e, kilka jakości na jednym treningu, no to takie rzeczy jak wytrzymałość, interwały robimy na końcu. Bo zakumulowane zmęczenie i brak możliwości resyntezy A T P będzie wpływał na to, że spadnie jakość rzeczy, które musimy robić jakościowo, takie jak szybkość, siła czy moc. Stąd interferencja zachodzi w bardzo mikrym stopniu. Generalnie możemy ją pomijać, tylko musimy pi-, pilnować znowu tego, żeby układać plan treningowy i żeby nie kumulować zmęczenia. Więc z tym Was zostawiam. Jest to dość solidna pigułka zak-, zapakowana w szybki flow, więc nie bójcie się programować. Jeżeli się boicie, to przestańcie. Ja zachęcam do nabywania produktów na sklepie, tam mam właśnie webinary o programowaniu, a nie, jeżeli nie, to na mentoring albo coś, tam mogę więcej po-, powiedzieć, rozwiązać jakiś konkretny problem. Zapraszam do moich zasobów, zostaw lajka, suba, komentarz i e, widzimy się w następnym odcinku. Elo!